Twoja reklama w całym regionie. Telewizja imav. Oglądaj nas na YouTube oraz na kanale Amazing w Twojej sieci kablowej. Tarnów, Dąbrowa Tarnowska, Brzesko, Bochnia oraz okolice. Tylko teraz wiosenna promocja. Skontaktuj się z nami.
Wczesne wykrycie zaburzeń rozwoju psychofizycznego dzieci pozwala na skuteczną terapię, przekonywali eksperci podczas konferencji, która odbyła się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie. Celem spotkania było zwrócenie uwagi nauczycielom i wychowawcom na coraz większy problem nieprawidłowości rozwoju dzieci oraz pokazanie, jak powinna wyglądać profilaktyka i terapia.
Zauważamy z roku na rok coraz więcej deficytów, wad postawy, wad wymowy, wszelkiego rodzaju odstępstw od normy. Staramy się to na bieżąco niwelować, pracować z tym, ale no niestety nie ma tu regresu, a niestety postęp.
Chcemy właśnie przekonać nauczycieli przedszkola i także szczególnie lekarzy pediatrów, że pierwsze oznaki braku prawidłowego rozwoju można zobaczyć już u niemowląt między czwartym a piątym miesiącem życia.
Mózg we wczesnym okresie rozwoju jest tak bardzo plastyczny, dopiero powstają połączenia nerwowe i nawet przy okazji już wrodzonych, zakodowanych zaburzeń jesteśmy w stanie poprzez zajęcia terapeutyczne uniknąć wielu późniejszych złych zachowań.
Dzięki wczesnej diagnozie możemy rozpocząć stymulację i to niekoniecznie musi to robić specjalista. Dajemy zestaw ćwiczeń mamie. Trzeba oczywiście bardzo jasno powiedzieć, że takie mity, że każde dziecko rozwija się w swoim tempie, bardzo źle wpływają na rozpoczynanie terapii przez rodziców.
Dodajmy, że organizatorami spotkania byli Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Tarnowie, Stowarzyszenie Medycyna Polska i CenterMed.